Alarm! Do wszystkich jednostek! Zaraz będę. Co się stało? Był to łowca nagród. Mnie zranił. Mojego mistrza zabił i zabrał jego głowę. Kto to był? Mandalorianin z pomocnikiem. Z pomocnikiem? Tak, też Mandalorianem. Jak go poznam? Jakiś bogatszy. Miał niebieską zbroję. Był cały w znakach. Srebrna peleryna, dwa zapasowe blastery na jetpacku. Leworęczny. A pomocnik? Niebieska zbroja. Zwykła... Odchodzę. Powiedz Qui-Gonowi, żeby miał mnie na oku. Dobrze. Żegnaj. Niech moc będzie z tobą. Przyjacielem mistrza Jody jestem. O co chodzi? Powiedz mi. A gdzie jest mistrz? Walczę z jakimś Sithem. W salonie. Właśnie są. Może trzeba mu pomóc? Pomóc nie, trzeba mu. Radę mam ci dać. Na Arkonis leć. Ta pustelnik. Łowcę zna. To blisko jest. Jesteś Mandalorianinem. Co za chłodne powitanie. Jestem nim. A kogo się spodziewałeś? Sam nie wiem. Kojarzysz bogatego Mando ze srebrną peleryną? Tak, to mój brat. Nienawidzę go. Przez niego mam bliznę na oku i na sercu. On stał się łowcą nagród, gdy ja wybrałem godne życie pustelnika. Wiesz, gdzie się ukrywa? Tak, i powiem ci. Gdzie? Na planecie Erk. Tam ma swoją bazę. To ci pomoże. Duży teren. Ten nieco mniejszy, trochę oddalony, to lotnisko. Tam spędza najwięcej czasu. Dziękuję. Nie trzeba. Wystarczy, że powiesz mu, że pomogłem ci go zabić.
Ale tylko mu. Chyba że zabijesz też tych innych, którym też. Nie martw się o to. Załatwię to, jak sobie życzysz. Nie inaczej. Masz pozdrowienia od brata. Mogłem się domyślić, że mój brat ci pomagał. Wiesz? W sumie sam postąpiłem jak łowca nagród. Zostawię cię w spokoju. Czyli poddajesz się. Możesz lecieć, jak chcesz.